Dobry wieczór, panie redaktorze.
<clears throat> Dobry wieczór. Dzisiaj coś z tymi chorobami psychicznymi podobno jest jakoś dobrze.
I to dlatego pan tak odchrząkuje?
<laughs>
<laughs> Z jakieś natręctwo, tak?
No właśnie tak. <laughs> Tak właśnie.
Okej.
Tak sobie pomyślałem, że może to właśnie, <laughs> może to i lepiej.
Nie, ale i mnie zafrapowało co innego.
Mianowicie.
Pan wspominał w wiadomościach dzisiaj, że Kylie Minogue nas odwiedzi.
Tak.
Jedna z naszych słuchaczek odgraża się, że już ma bilet na Simply Red na przyszły rok. To taki piękny chyba znowu okres powrotu tych naszych ulubionych gwiazd z czasów, kiedy było jakoś fajniej, które łaskawie zdecydowały się też odwiedzić nasz kraj, więc to chyba dobre wiadomości.
No bardzo <laughs> dobre, ale dlaczego przy chorobach psychicznych o tym rozmawiamy?
<laughs> Nie wiem, no kto normalny przyjeżdża do naszego kraju? <laughs> Chciałem powiedzieć.
A, w ten sposób. Nie, myślę, że to są już zupełnie inne czasy od tych, które były, bo rzeczywiście na przykład kiedyś to chyba trudno było zagonić do nas specjalnie jakichś wykonawców, tym bardziej, że nie za bardzo mieliśmy czym zapłacić, bo z tego, co na przykład czytałem, jak przyjeżdżała ABBA do Polski, to akurat jest też pewnego rodzaju rocznica, ponieważ było to dokładnie w 76 roku, tak, i teraz właśnie 6, 7, 8 października.
Szóstym chyba. Tak.
No w każdym razie tak się udało namówić zespół, właściwie menadżera.
Że dostali wagon wódki. <laughs>
To znaczy nie, podobno wagony zielonego groszku poszły do Szwecji.
Tak.
Tak, podobno.
No proszę bardzo. A bo Rolling Stonesi też dostali coś w wagonach, ale to nie wiem właśnie, czy to wódka była, czy papierosy.
Czy ziemniaki, prawda?
Czy ziemniaki. <laughs> Tak, no mieli to, co mieliśmy, to w towarze płaciliśmy w naturze. Ale ja jeszcze czytałem taką smutną informację, że onegdaj, jest takie ładne słowo, chyba 98 rok albo 7, coś koło tego, że miał David Bowie wystąpić w Warszawie, w Gdańsku przy okazji obchodów rocznicy Solidarności i niestety bilety się nie sprzedały i koncert odwołano.
Tak jest. <laughs> Zawżdy.
I straciliśmy jedyną okazję, żeby zobaczyć Davida Bowie w Polsce.
No to słaba historia, tym bardziej, że mi się też przypomniało, że miał we Wrocławiu wystąpić zespół Level 42 i też niestety zostało to odwołane.
Tak. No, ale Papa Deza to występuje i można ich oglądać póki co.
Nieładnie.
Można oglądać, <laughs> póki nie będą papatarami na przykład.
<laughs> Papatary.
<laughs> No właśnie.
Piękne. A pan tam, tak, w dzielnicy Südlongata jest blisko tych tematów, więc
Może być. Więc mogą mnie tam zamienić w pewnym momencie.
co, tak. Tak, zeskanować i co pana powstrzymuje, tak, ahoj przygodo.
Mhm. No nic, no. Tym bardziej, że Frida na przykład pojawia się dosyć często znaczy dosyć często, tam ze 3 razy się pojawiła, no ale pojawia się i patrzy na siebie. W związku z tym, jeżeli można to w ten sposób oglądać, to jest to bardzo interesujące.
No właśnie, więc to jest to jakieś rozwiązanie.
No.
Dobrze, przechodzimy do kanapeczki dzisiejszej.
Dobrze. Mm.
Pana ulubione, widzę, lata 70.
Mm.
odzywają się chyba w tej kanapce. Dobrze kojarzę, tak?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, rzeczywiście.
Ja ostrzegałem, że dzisiaj będzie tanecznie w ogóle podczas transmisji, bo parę takich pięknych piosenek już zostało odtworzonych, a pan
Mm. Mm.
widzę, tą kanapką będzie kontynuował ten taneczny nastrój.
Bardzo się cieszę.
Dla mnie...
Wprawdzie <laughs> dzisiejszy powerplay nie za bardzo taneczny, tak sobie pomyślałem.
No tak, bo dzisiaj jest nawał takich świąt i weselszych, i smutniejszych, Dzień Bezdomnych, no to ten Phil Collins ewidentnie pasował.
Mhm. No tak, na teledysku było widać.
Tak, natomiast pana kanapka to dla mnie oczywiście kolejna nieodrobiona lekcja muzyki, piękny artefakt i chętnie się o nim coś dowiem.
No właśnie, zespół z francusko brzmiącą nazwą, który był szalenie popularny w drugiej połowie lat 70. I to, że powiedziałem szalenie, to nie jest gdzieś tam na wyrost, bo rzeczywiście byli popularni. Ja na przykład pamiętam ten zespół, jak jeszcze nie mieszkałem nawet w Warszawie i z rodzicami oglądałem telewizję i pamiętam nerdowskie programy rozrywkowe, które gdzieś tam do nas docierały od czasu do czasu i można było właśnie w latach 70.
Mhm.
obejrzeć, nie wiem, czy one były, czy to były koncerty z cyklu Music Laden, czy po prostu Friedrichstadt Palast z Berlina. I tam można było obejrzeć wykonawców, którzy występowali ze swoimi przebojami. Zazwyczaj to byli wykonawcy europejscy. Ja pamiętam na przykład Amandę Lear, która występowała tam wielokrotnie.
Tak. Było takie zjawisko, <laughs> tak.
Tak. Pamiętam też na początku już lat 80., że też tam się pojawiał na przykład zespół Goombay Dance Band, który za każdym razem jak śpiewał Son of Jamaica, to budowali taką konstrukcję, tak, i
Aha. Ognie się pojawiały. Tak. Limbo, tak zwane limbo, taniec limbo.
był płonący płonący pręt, pod którym przechodził jeden z wykonawców, to chyba nie wokalista, ale naprawdę za każdym razem robiło to wrażenie.
Płonąca stodoła po prostu, tak.
Tak. Było tam wielu wykonawców, zespół 2+1 tam też wielokrotnie wystąpił ze swoimi piosenkami z płyty Easy Come, Easy Go. I tam też można ich było zobaczyć w takim składzie pomiędzy innymi gwiazdami naprawdę międzynarodowymi. Natomiast
A proszę mi powiedzieć, przepraszam, że tak wejdę w słowo, ale przy okazji tych właśnie programów telewizyjnych prezentujących hity właśnie ze strony niemieckiej, ja pamiętam takie longplaye, które się nazywały Hit Parade, ale to chyba nie ma nic wspólnego, prawda?
proszę bardzo. Tak.
Czy to...
Myślę, że nie. Natomiast rzeczywiście było tak, że wielu wykonawców, którzy pojawiali się na tych long playach, czyli winylowych płytach z cyklu z tych większych, można było posłuchać piosenek, które na tych koncertach wykonawcy przedstawiali. Natomiast często na tych płytach pojawiali się też wykonawcy, którzy no jednak na te koncerty nie docierali, czyli na przykład Rod Stewart, czyli na przykład właśnie ABBA, albo jacyś inni wykonawcy, którzy no, trzeba by było, albo po prostu byli zakontraktowani już na te terminy i po prostu nie udało się ich bezpośrednio.
A, no tak. Byli za drodzy po prostu. Mhm.
Tym bardziej, że te hit parady to jednak były w miarę aktualne przeboje.
No właśnie, to był taki przegląd list przebojów chyba ówczesnych niemieckich.
A na tym... Tak. Dokładnie. Natomiast na Music Ladder i na pewno Friedrichstadt Palast to były takie piosenki, które były na przykład, no nie wiem, Mireille Mathieu wychodziła i za każdym razem śpiewała Santa Maria i to była piosenka, która była śpiewana przez kilka lat na przykład.
Mhm. Tak. To nawet ja pamiętam, tak.
Tak, tak.
Ale to u nas też tak jest, że wychodzi Maryla i zawsze jest Małgośka.
No tak, tylko że tutaj chodzi też o to, że tam jakby pojawiały się piosenki, które były tak popularne, że jak wychodziła wokalistka, to już nikt nie chciał nic nowego od niej, tylko właśnie ten przebój, który akurat tam był popularny.
Niczego innego. No. Na przykład, tak.
Zresztą Santa Maria to chyba bardziej było popularne chyba właśnie w Niemczech niż gdziekolwiek indziej.
No. Czyli na przykład, tak, i się śpiewa cały czas Olala albo Mona Lisą, tak.
Ja dzięki temu i u nas. Tak, tak i Nice Story.
Tak.
Jak czasem. Jak czasem. A tak to nie dadzą nic więcej.
A my tu walczymy z Pamiętasz mnie, no.
Nie, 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 nie. Mimo że się mówi, że tam są wszystkie te piosenki naraz.
No właśnie, więc powinno się teoretycznie wszystko zgadzać.
Ale nie.
No tak, ale to jest ta cały czas ta zasada, że lubimy piosenki, które już słyszeliśmy, tak.
A najlepiej jeszcze jakby zespół wyszedł i zaśpiewał jakiś cover zagraniczny.
Tak, Tora, Tora. No.
Na przykład. No mamy, ale to jest taki cover, który my sami sobie wybieramy, natomiast jak zauważyłem na niektórych festiwalach, wykonawcy wychodzą i też śpiewają piosenki właśnie przeboje zagraniczne i niekoniecznie nawet do nich pasują.
A to ja wiem, że macie. Tak, ale to jest formuła, która się podoba publiczności, więc też nie ma co walczyć też z publicznością.
Myślę, że tak.
No, warto dawać jej to, czego oczekuje, więc ja bym tutaj nie...
Znaczy tak, tylko najśmieszniejsze jest to, że na przykład, nie wiem, ktoś wychodzi i śpiewa piosenkę, że tak powiem, żyjącego artysty, a ten artysta już nie jest zapraszany z tego powodu, bo już kto inny zaśpiewał tę piosenkę za niego.
Tak.
I to jest takie trochę głupie, bo jeżeli już jest na tyle piosenka popularna, że ten artysta mają w swoim repertuarze i za każdym razem gdzieś tam się ją wykonuje, no to dajmy mu ją zaśpiewać. Niech taka Maryla przyjedzie i zaśpiewa tą swoją Małgośkę, albo
Ale chwileczkę, chwileczkę. Nie, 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 bo panie redaktorze, bo są na przykład fani, którzy wolą Tora Tora w wykonaniu Papa D zamiast numero uno i tutaj...
nie. Albo oni numeru uno nawet nigdy w życiu na oczy nie widzieli, a niektóre osoby, które, <laughs> nie wiem, urodziły się 15 lat temu, to w ogóle uważają, że to jest piosenka Papa D.
<laughs> Rozumiem.
Tak.
No dobrze, wróćmy do Belle Epoque, bo kanapka nam stygnie, kanapka nam stygnie, tak.
Tak, Belle Epoque, bo La Belle Epoque. Trio żeńskie, trio wokalne na czele stała wokalistka, która urodziła się we Francji i w ogóle zespół stacjonował we Francji. Jeżeli chodzi o dwie dziewczyny, które były obok, to były to dziewczyny, które z czasem zmieniały się wraz z okolicznościami, jak określiła.
Z wiatrem.
<laughs>
<laughs> Tak.
Może tak.
Jak zawiało, tak zmienili. <laughs> Tak.
Natomiast jeżeli chodzi o wokalistkę główną, to była zawsze, ponieważ jej brat był producentem i tam pewnie nie była możliwa zmiana.
To miała po rodzinnych koneksjach miała pozycję niezachwianą, <laughs> po prostu.
Tak jest. Nazywała się Evelyn Lenton i występowała w latach 60. pod pseudonimem Evie. Trudno mi sobie przypomnieć, czy cokolwiek słyszałem w jej wykonaniu. Tym bardziej, że w piosenkach, które wykonywał zespół Belle Epoque albo La Belle Epoque, tak jak czasami gdzieś tam na niektórych singlach się pojawiała taka nazwa, to jednak ona była taka bardziej wrzeszcząca,
No właśnie, ona taka z pazurem jest.
taka wrzeszcząca, taka strasznie, tak.
Mhm.
Zresztą ona w ogóle śpiewała, jak śpiewała jeszcze solo w latach 60. Pod pseudonimem Evi, to śpiewała właśnie rock'n'rollowe i takie bitowe piosenki, a nawet jako wokalistka otwierała paryskie występy zespołów The Beatles i The Rolling Stones.
No proszę.
Czyli była taką wykonawczynią, która jednak
Flagową, tak.
myślę, że no dobrze się sprawdzała. No bo myślę, że byle kogo Francuzi by nie wystawili przed Beatlesów albo przed Rolling Stonesami.
Tak.
Także no tak do połowy lat 70. sobie działała, trochę właśnie w Paryżu, trochę później we Włoszech, później w Wielkiej Brytanii. I tak właściwie miała pojechać do Stanów, bo muzyka disco gdzieś tam ją ciągnęła, ale jednak okazało się, że jej brat powiedział: słuchaj, robimy skład, dwie dziewczyny jeszcze dokładamy i wykonasz niesamowity utwór, który będzie popularny na całym świecie. I tak właściwie się stało, bo wszystko się właściwie rozpoczęło od piosenki Black is Black. To był utwór, który był pierwszym singlem i od razu był ogromnym przebojem. Nie udało się jakoś specjalnie zawojować Stanów Zjednoczonych, ale w Wielkiej Brytanii to był numer 2, czyli naprawdę wysoko. I pierwsze miejsce w Austrii, drugie miejsce w Niemczech. No, właściwie w całej Europie pierwsza dziesiątka, także to naprawdę była piosenka, która otworzyła zespołowi Belle Epoque drzwi do dużej kariery i świetnie to się zaczęło sprzedawać. W ogóle piosenka Black is Black to piosenka hiszpańskiego zespołu rockowego Los Bravos. Ona była wydana w roku 66.
Aż chce się zanucić black is black, la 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 la.
A
Nie, to nie jest to.
no blisko, blisko i is się zgadza.
Aha.
Is w środku.
Tak, is się zgadza, tak.
Is.
I powtórzenie pierwszego wyrazu z trzecim, tak.
<laughs> Tak.
Chociaż life is life się inaczej pisze, no tak, to prawda.
Tak. No dokładnie. Czyli no Belle Epoque ponad 10 lat później właśnie wydali, właściwie wydały, no ale jak był ten producent, brat Albert, zresztą tak miał na imię, no to już można powiedzieć, że wydali. Black is Black. A później się ukazał singiel Miss Broadway i powiem szczerze, że właśnie ten singiel no, był dosyć zaskakujący, szczególnie, że wokalistka wydzierała się na początku bardzo, bardzo dynamicznie, a później, <laughs> co zresztą usłyszymy, a później no, taki bardzo rytmiczny podkład dyskotekowy, który można świetnie zatańczyć i zresztą świetnie był tańczony przez dziewczyny Chociaż bardziej pewnie tancerki, tak mi się wydaje, niż wokalistki akurat w tym zespole.
Właśnie. Tak, usłyszymy to, tak.
No i rzeczywiście ta piosenka dała im również dużą popularność i ta piosenka też weszła już do Stanów Zjednoczonych. Także naprawdę jak na piosenki europejskie, dyskotekowe, to był ogromny sukces, bo właściwie no niewielu wykonawcom udało się tam wejść.
Tak, to nie było łatwe, bo rynek amerykański, zwłaszcza muzyka disco i funk, wtedy trzymały się bardzo mocno swojego rynku.
Tak. Trzymały się mocno, mieli tam swoich wykonawców i właściwie tak no niechętnie.
Tak. Tak. Nie potrzebowali na... Tak.
Ale jednak Miss Broadway okazało się na tyle oryginalne, że zdecydowanie zaistniało. Później był jeszcze jeden singiel, Bama Lama. Też pamiętam ten singiel. Zresztą zespół Belle Epoque w ogóle był w Polsce. To był też chyba koniec lat 70. Dziewczyny nagrały specjalny recital dla polskiej telewizji. Na pewno były te wszystkie trzy piosenki, o których dzisiaj mówiliśmy. Na pewno było ich więcej, ale w tej chwili już nawet nie pamiętam, które tam były. Pamiętam, że nawet robiłem zdjęcia takim aparatem Smiena, jak się gdzieś tam pokazywały w telewizji, później sobie wywoływałem to samodzielnie.
Mhm.
No, jakości nie było za bardzo.
Miał pan ciemnię fotograficzną?
Miałem, tak.
Uuu, czyli taka zabawa w fotografii taka poważniejsza niż czysto amatorska.
Nie przesadzajmy, ale <laughs> efekty może nie były jakieś takie powalające, ale zabawa była piękna, naprawdę. Tym bardziej, że no nie trzeba było długo czekać na zdjęcia, bo jednak kiedyś się zanosiło kliszę, klisza musiała być wywołana, później zdjęcia, później nie wiadomo było, które powtórzyć, nie powtórzyć, a tutaj można było sobie je wywołać na jaśniej, na ciemniej, na różne możliwości.
No tak. Tak.
Trochę dłużej podtrzymać, trochę krócej.
No tak.
Także Belle Epoque się tam też gdzieś tam mi pojawiało na tych zdjęciach z mojej smieny 8M, <laughs> które wywoływałem w swojej ciemni. Moim zdaniem to jest bardzo dobrze wyprodukowana muzyka. W ogóle świetne wydawały dziewczyny, już powiem, że to był to dziewczęcy zespół, jeżeli chodzi o to, kogo widzimy. Dziewczyny wydawały świetne maxi single, bo te piosenki miały na przykład do 30 minut.
No właśnie. Mhm. Mhm.
To były niesamowite takie, no właściwie to nie były albumy, tylko to był singiel, który się pojawiał i na pierwszej stronie na przykład była jedna 8-minutowa wersja, jedna 5-minutowa i jeszcze jedna jakaś tam 12-minutowa, a na drugiej stronie na przykład były jakieś miksy tych piosenek wszystkich, gdzie te utwory się pojawiały we fragmentach.
No ale to się... No ale to się idealnie wpisywało właśnie w ten nurt muzyki disco, gdzie tak naprawdę to DJ-e potrzebowali tych piosenek, żeby na parkiecie Można było odpowiednio długo potańczyć, tak.
Zaistniały, tak. No właśnie, no właśnie. Tym bardziej, że one miały też podobny rytm wszystkie te piosenki i łatwo to jakoś się tak miksowało później, że jedna przechodziła w drugą.
Tak. To ten tak zwany DJing, który zresztą popularny jest do dziś, że się dobiera też utwory o podobnym tempie i to może trwać na przykład godzinę albo dwie.
No właśnie.
Że tak naprawdę mamy do czynienia z jedną piosenką, tylko z różnymi tematami
Dokładnie.
podczas jednostajnego podkładu rytmicznego. No dobrze, ale to ja się uśmiecham dlatego, że ta wersja, którą tutaj zasugerował mi internet, to też ma 7 minut 19 sekund, więc i nawet nie jest oznaczona jako jakiś tam extended version, remix, 12-calowa wersja.
O, bo to jest właśnie ta wersja z tego singla, który się ukazał.
To no.
Na pierwszej stronie były trzy numery właśnie Miss Broadway w wersji 7:20.
Można byłoby zaryzykować żart, że inspirowali się rockiem progresywnym, gdzie też utwory nie schodziły poniżej 5 minut.
No raczej.
Tylko inny rodzaj muzyki, ale no to już <laughs> przemilczmy.
No tutaj innego rodzaju trans wchodził w grę.
Tak, inna hipnoza, innego rodzaju hipnoza, tak.
Zdecydowanie. Tak. Jeszcze tylko warto wspomnieć, że no, dziewczyny się oczywiście zmieniały, także trudno powiedzieć, które występowały kiedy. Natomiast jeżeli chodzi o samą wokalistkę, czyli panią Evelyn, w latach 80. Rozpoczęła dalej różnego rodzaju wydawanie płyt w języku francuskim i angielskim, a później ograniczyła swoją działalność i poświęciła się prowadzeniu otwartego przez siebie sklepu z winami Belle Epoque Club.
No, jak to francuska, no, bardzo proszę. <laughs> Pięknie.
Myślę, że to ciekawy pomysł.
Tak, ale to podpatrzyła Marka Kondrata.
Tak. Myślę, że niektóre, i chyba jakiś aktor u nas też to zrobił.
No, Marek Kondrat, właśnie o nim wspominam.
No właśnie.
Postanowił zarabiać na winach.
No.
Kto bogatemu zabroni, tak.
No.
Panie redaktorze, no to co? Idziemy tańczyć w takim razie.
Miss Broadway, a w dodatku jeszcze Broadway tutaj jest w tytule, także no po prostu całkowicie do tańca.
Ukłon w stronę Ameryki, tak. I ukłon w stronę Ameryki, tak.
Tak jest.
Belle Epoque. Panie redaktorze, w imieniu słuchaczy pozdrawiam pana bardzo serdecznie i idziemy tańczyć w takim razie.
Let's dance. Pozdrawiam wszystkich.
No i do usłyszenia za tydzień.
Do usłyszenia.